Pierwszą atrakcją trzeciego dnia miał być przejazd szutrową drogą. Droga ta znajdowała się w takim rejonie, który nazywa się Suczawa, w okręgu Harghita. Droga ta rozpoczynała się mniej więcej w rejonie Varvul Lutes. Do tego miejsca mieliśmy około trzydzieści cztery kilometry. Tutaj należałoby wyjaśnić jedną kwestię. Agnieszka, gdy była z nami w Rumunii, miała ze sobą około półtora roku stażu na motocyklu. Jak na tak krótki staż radzi sobie bardzo dobrze. Znam motocyklistów, którzy z dziesięcioletnim stażem nie ogarniają tak dobrze motocykla jak ona. Jednak jazda w terenie to już jest w ogóle dla niej totalna nowość. Nie lubi tego robić, nie czuje się dobrze jeżdżąc po szutrach i, i luźnej nawierzchni. Chłopaki z drugiej strony uwielbiają teren. Mają za sobą kilka sezonów cross country, lubią to robić. I ze względu na nich i na to, że pojechaliśmy do Rumunii przeżyć jakąś przygodę, no zmuszała się i wjeżdżała w teren. Ale no naprawdę nie jest to jej najmocniejsza strona, więc tym bardziej należą jej się słowa podziwu za to, że się odważyła na tej zwykłej Hondzie obładowanej bagażami. Naprawdę wielki szacunek za to.
Generalnie na miejscu okazało się, że droga jest w trakcie budowy. Kiedyś była to szutrówka. Gdy my jechaliśmy tą drogą, prace już były bardzo zaawansowane. Widać były maszyny pracowników, którzy tę drogę tam budowali. Na szczycie okazało się, że druga strona góry, z której będziemy później zjeżdżać, już jest gotowa, jest wyasfaltowana. Dla nas to plus, bo droga wciąż była zamknięta i tą drogę mieliśmy właściwie tylko dla siebie. Minus był taki, że była to zupełnie nowa droga, więc było na niej pełno piachu najeżdżonego przez maszyny budowlane i tak dalej.
Po krótkim odpoczynku na szczycie góry rozpoczęliśmy podróż w dół.
Må Gud välsigna dig med vredens skogar. Må Gud välsigna dig med ilskans dalar. Må Gud välsigna dig med sorgens skyar. Må Gud välsigna dig med tålamod. Må Gud välsigna dig med vemodstankar. Må Gud välsigna dig med törstens fötter. Må Gud välsigna dig med ursinnets händer. Må Gud välsigna dig med ilskans Någon som kan bruka den och syr sedan igen till revan. Vårda såret rent i ömhet, längs med kraften ilska jag till dig.
Kolejnym miejscem, do którego się kierowaliśmy, był wąwóz Bicaz.
Wąwóz Bicaz znajduje się w górach Hasmas i jest to najbardziej znany i popularny wąwóz w Rumunii. To miejsce naprawdę potrafi zrobić wrażenie na każdym. Jego strome, wapienne ściany sięgają nawet trzystu metrów wysokości, a przez środek biegnie jedna z najbardziej widowiskowych tras w Rumunii. Jest to droga o oznaczeniu D N dwanaście C. Wąwóz powstał w wyniku milionów lat erozji, a dzisiaj jest rajem dla wspinaczy i miłośników trekkingu. Bicaz to idealne miejsce dla tych, którzy szukają pięknych widoków, przygody i odrobiny adrenaliny na ciasnych zakrętach.
Ostatnim miejscem, do którego chcieliśmy dotrzeć i w którym chcieliśmy zakończyć ten dzień, było miasto Sighisoara. Do Sighisoary mieliśmy około stu czterdziestu kilometrów.
You got a great car. Yeah, what's wrong with it today? I used to have one too. Maybe I'll come and have a look. I really love your hairdo, yeah. I'm glad you like mine too. See, we're looking pretty cool. Get ya. So what do you do? Oh yeah, I wait tables too. No, I haven't heard your band, 'cause you guys are pretty new. But if you dig I'm vegan food, welcome over to my work. I'll have 'em cook you something that you really love. 'Cause I like you, yeah, I like you. And I'm feeling so bohemian like you. Yeah, I like you, yeah, I like you. And I feel, whoa.
Trasa do Sighisoary przebiegała przez zaporę Zatea, więc zatrzymaliśmy się na chwilę, aby zrobić kilka pamiątkowych zdjęć.
Crush a bit, little bit, roll it up, take a hit, feeling lit, feeling right, two A M summer night, I don't care, hand on the wheel, driving drunk, I'm doing my thing, rolling the Midwest side and out, living my life, getting our dreams. People told me slow my roll, I'm screaming out that I'ma do just what I want, looking ahead, no turning back. If I fall, if I die, no, I lived it to the fullest. If I fall, if I die, no, I lived and missed some bullets. I'm on the pursuit of happiness, and I know everything that shine ain't always gonna be gold. I'll be fine once I get it. I'll be good. I'm on the pursuit of happiness, and I know everything that shine ain't always gonna be gold. I'll be fine once I get it. I'll be good. Tell me what you know about dreaming, dreaming. You don't really know about nothing, nothing. Tell me what you know about the night terrors every night. five A M cold sweats, waking up to the sky. Tell me what you know about dreams, dreams. Tell me what you know about night terrors, nothing. You don't really care about the trials of tomorrow. Rather lay awake in the bed full of sorrow. I'm on the pursuit of happiness, and I know everything that shine ain't always gonna be gold. I'll be fine once I get it. I'll be good. I'm on the pursuit of happiness, and I know everything that shine ain't always gonna be gold. I'll be fine once I get it. I'll be good. I'm on the pursuit of happiness. I know everything is shining, always gold. I'll be fine once I get it. I'll be good.
Sighisoara to miasto, które leży nad rzeką Tarnawa Mare na Wyżynie Transylwańskiej. Miasto to zostało założone już w dwunastym wieku i przez wieki stanowiło ważną warownię obronną. Jego starówka z wąskimi brukowanymi uliczkami oraz kolorowymi kamienicami zachowała swój średniowieczny charakter i została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Miasto słynie z legend związanych z Władem trzecim, znanym także jako Vlad Tepes, wzorowanym na postaci Drakuli. Historia ta dodaje miejscu niepowtarzalnego klimatu i przyciąga miłośników zarówno historii, jak i literatury grozy.
Jednym z najbardziej rozpoznawalnych punktów Sighisoary jest imponująca wieża zegarowa, która od wieków była centrum życia miejskiego. Obecnie mieści ona muzeum prezentujące historię miasta i jego mieszkańców. Spacerując po wąskich uliczkach, można podziwiać oryginalną architekturę zachowaną w niemal niezmienionej formie przez wieki. Każdy zakątek miasta opowiada własną historię, co czyni Sighisoarę żywym muzeum historii i kultury.
Albo, albo mapę Transylwanii weź zezę.